Agnieszka Rosales-Rodriguez, kurator Zbiorów Sztuki Polskiej do tysiąc dziewięćset czternastego roku. Opowiem dzisiaj o obrazie Władysława Podkowińskiego „Dzieci w ogrodzie”, adoptowanym przez panią Agatę Wasilewską dla swoich dzieci w ramach aukcji Skarby Muzeum Narodowego w Warszawie. Wakacje tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego i dziewięćdziesiątego drugiego roku Władysław Podkowiński spędził w majątkach swoich przyjaciół malarzy Juliana Maszyńskiego i jego żony Stanisławy oraz Miłosza Kotarbińskiego i jego żony Ewy. W Ewie zresztą tragicznie był zakochany. Te miejscowości położone koło Radzymina to Mokra Wieś i Chrzęsne. Obraz Dzieci w ogrodzie powstał w ogrodzie znajdującym się przy posiadłości Miłosza Kotarbińskiego i przedstawia dwóch małych synków Miłosza, to znaczy Tadeusza i Mieczysława. Chłopiec z konewką to właśnie Tadeusz, przyszły filozof, logik, światowej sławy uczony. Z kolei Mieczysław to późniejszy artysta, malarz, grafik i projektant. Władysław Podkowiński namalował w dziewięćdziesiątym drugim roku całą serię akwarel i obrazów, które są świadectwem jego plenerowych zmagań. Wychodził często ze sztalugami, z płótnem, by w bezpośrednim kontakcie z naturalnym światłem, światłem słońca, chwytać na gorąco migotliwe refleksy i kolory. Ten etap jego artystycznej działalności pozostaje pod wpływem doświadczeń wyniesionych z Paryża, gdzie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku wraz z Józefem Pankiewiczem udał się w podróż do Francji, podczas której mógł zobaczyć nie tylko wystawę światową, ale przede wszystkim wielką retrospektywę malarstwa Claude'a Moneta, jednego z czołowych impresjonistów. Doświadczenie to bardzo silnie odcisnęło się na twórczości obu artystów. Jak wiadomo, po powrocie z Francji w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku rodzimi artyści próbowali przenieść te paryskie doświadczenia na polski grunt, otwierając w salonie Aleksandra Krywulta, mieszczącym się w hotelu europejskim, wystawę obrazów prezentujących właśnie ich impresjonistyczne doświadczenia.
Niestety polska krytyka nie była wówczas przygotowana na to olśnienie światłem i kolorem. Wystawa rozpętała burzę w polskiej krytyce. Zaangażowały się w nią tak znane warszawskie nazwiska jak malarz Wojciech Gerson, no, dawny pedagog Podkowińskiego, który w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku opublikował słynny artykuł Impresjonizm, w którym ganił tę nową manierę nazywaną wibryzmem. Uważał bowiem, że impresjonizm to zaledwie powierzchowna moda, która sprowadza się do zagadnienia formy, a nie treści, do nieznośnego, do nieznośnej plątaniny kolorów, tego właśnie wibrowania poszczególnych plamek. Krótko mówiąc, impresjonizm odbiegał od zasad, do jakich przyzwyczajona była publiczność, od zasad i konwencji akademickiego malarstwa, malowanego zwykle w ciemnych kolorach, o starannym wykończeniu, gładkim, tak zwanym fini, w obrazów, w których cienie kładzione były cienko i transparentnie, co dawało efekt plastyczności bryły. Impresjonizm swój największy rozkwit przeżywał w latach siedemdziesiątych. W siedemdziesiątym czwartym roku, jak pamiętamy, nastąpił słynny debiut kooperatywy młodych malarzy, którzy wystawili swoje obrazy w salonie Nadara, zyskując miano impresjonistów. Celem impresjonizmu było chwytanie krótkotrwałych wrażeń i utrwalanie ich w adekwatnej formie, a więc w swobodnie wykonanym szkicu, często takimi szybkimi dotknięciami pędzla. Jak wiadomo, impresjoniści, którzy wyszli w plener, używając zresztą przenośnych sztalug i przemysłowo produkowanych farb, co przyspieszyło impresjonistyczną rewolucję, bardzo często malowali na jasnych, białych gruntach, co zapewniało ich malarstwu większą świetlistość. Znacznie przyspieszyli proces wykonywania obrazu, a dla uzyskania efektu takiej matowości, jednorodności płaszczyzny malarskiej używali często jako spoiwa oleju makowego. Impresjoniści, chwytając tematy na gorąco, bardzo chętnie malowali miasto, ulice, przechodniów, wykorzystując pewne zasady, które właściwe są kadrom fotograficznym, to znaczy kompozycjom, które sprawiają wrażenie pochwyconych mimochodem, jakby przypadkiem, często w oparciu o przekątną diagonalę. Zresztą Władysław Podkowiński chętnie do tych zasad także się odwoływał. Kiedy nasi malarze udali się do Paryża w osiemdziesiątym dziewiątym roku, impresjonizm znajdował się już w zasadzie w takiej fazie rozkładu, to znaczy już pojawiły się nowe tendencje, nowe programy, między innymi na ostatniej wystawie impresjonistów w osiemdziesiątym szóstym roku, na grupowej wystawie impresjonistów, zadebiutowali neoimpresjoniści, którzy starali się uporządkować zagadnienia koloru i w taki metodyczny sposób podejść do sposobu rozkładania plamy na te składniki czystych barw, które dopiero w oku patrzącego miały tworzyć tak zwany melanż optyczny. W sali, w której się znajdujemy, prezentowany jest obraz Paula Signaca, już może dość późny, ale mieszczący się w tym nurcie neoimpresjonizmu. Impresjoniści starali się malować w sposób spontaniczny, co nie oznacza, że nie przestrzegali pewnych zasad malarskich, bo na pewno nadal poszukiwali określonego efektu w swojej sztuce. Władysław Podkowiński podczas wakacyjnych plenerów w Chrzęsnem w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku przedstawiał rozmaite zakątki ogrodu, łąki, stawy, świadczące o znaczeniu tych nowych standardów obserwacji, czyli bezpośrednim kontakcie z naturą. Ale zasady te wyniósł jeszcze z wcześniejszego etapu swojej edukacji, albowiem punktem wyjścia jego twórczości był realizm i naturalizm. Był absolwentem klasy rysunkowej. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku wyjechał na rok razem z Pankiewiczem do Petersburga. Warto podkreślić, że na jego artystyczną formację bardzo silnie wpłynęło środowisko Wędrowca, którego redaktorem był Artur Gruszecki, który zatrudnił do współpracy wielu znakomitych artystów. Wędrowiec stanowił takie, można powiedzieć, środowisko literacko-artystyczne o postępowym obliczu, upowszechniając właśnie ideę naturalizmu, często o francuskim rodowodzie. Oprócz Stanisława Witkiewicza ważną postacią tego kręgu był Aleksander Gierymski, który bardzo silnie wpłynął na Władysława Podkowińskiego. Gierymski, który równolegle już dekadę wcześniej prowadził swoje luministyczne eksperymenty. Władysław Podkowiński, współpracując z Wędrowcem, wykonał szereg ilustracji o takim reporterskim charakterze, chwytając właśnie rozmaite typy warszawskie czy zaułki Warszawy. Jednak w późniejszej karierze, jak dowodzi grupa obrazów znajdujących się w Galerii Sztuki dziewiętnastego wieku, z równym sukcesem potrafił malować naturę. Dzieci w ogrodzie to, można powiedzieć, taki intymny obraz sprawiający wrażenie właśnie pochwyconej na gorąco impresji, z charakterystyczną dlań kompozycją właśnie na przekątnej, w bliskim kadrze, co daje wrażenie takiego właśnie utrwalenia ulotnego momentu, co leżało właśnie w programie impresjonizmu. Kolejnym elementem, który zbliża Podkowińskiego do francuskich impresjonistów, jest to rozwibrowanie plamy, fioletowe cienie, szybkie uderzenia pędzla, często właśnie czystych kolorów, które nie są mieszane na palecie. Taki właśnie ulotny moment codzienności. Musimy pamiętać, że początek lat dziewięćdziesiątych to okres, w którym jeszcze żyje wielki Jan Matejko, a w świetle konserwatywnej krytyki sztuka pojmowana jest przede wszystkim jako sumienie narodowe. To właśnie Gierymski, Pankiewicz, Podkowiński odwracają w pewnym sensie pod wpływem sztuki francuskiej te zainteresowania polskich artystów, pokazując, że obraz jest wartościowy także jako samodzielne zjawisko artystyczne, że warunkiem bezwzględnym nie jest narodowy temat. Władysławowi Podkowińskiemu udaje się więc wyzwolić z tego kręgu matejkowskich zobowiązań, narodowych spraw. A jednak polski impresjonizm nazywany jest zaledwie epizodem, eksperymentem krótkotrwałym. Po pierwsze, rozwija się dużo później niż impresjonizm francuski. Po drugie, obaj czołowi nasi artyści, którzy dokonali tego przeszczepu impresjonizmu francuskiego na grunt polski, bardzo szybko rezygnują z tego kierunku poszukiwań. Tak Pankiewicz jak Podkowiński zwracają się ku obrazom symbolistycznym, Podkowiński także ku takim fantastycznym tematom w zupełnie nowej konwencji malarskiej. Pankiewicz maluje nokturny, takim najdonioślejszym akordem tej nowej, w tej nowej postawie i kierunku Podkowińskiego stanie się słynny szał uniesień w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, pokazywany w Towarzystwie Zachęty Sztuk Pięknych. Podczas tego publicznego pokazu, jak wiadomo, artysta dokonał zniszczenia własnego dzieła, co dopełniło jeszcze tę legendę buntownika o chorej duszy, artysty wyklętego, po francusku artiste maudit.